Witam z tej strony Tomasz. Dawno nie kręciłem, ponieważ troszkę czasu nie ma, za bardzo też nie mam pomysłu, co nagrywać, a po pracy zacząłem znowu na siłownię chodzić i prawie że każdego dnia ćwiczę, więc zajmuje mi to czas. Tylko ciekawostka, ja nie wiem, czy wam też się pokazywałem, czy nie. Zobaczcie, tą drogę, którą ja jadę, takie dwa pasy, jest oddzielona takimi żółtymi słupkami od prawej strony. Po drugiej stronie jest, nie wiem, tam raz, dwa, trzy, pas, pięć pasów. Tym, co ja jadę, tą drogą, którą ja teraz jadę, to się nazywa Fast Track. Jest to taki pas uprzywilejowany. Aby nim przejechać, trzeba za przejazd zapłacić. Wiem, że po prostu o tej godzinie będzie korek, to jest Freeway 9.1, ta 9.1 o tej godzinie już będzie zakorkowana tam dalej. Żeby w korku nie utknąć, to postanowiłem przejechać tym pasem. Zresztą i tak firma będzie mi za przejazd płaciła, więc co się tam będę tym szczypał. <laughs> Wystawię im rachunek i zwrócą mi za przejazd. Jak się za ten przejazd płaci? To mam, już kiedyś wam pokazywałem chyba, taki transponder, taki malutki plastik tutaj jest. I jeżeli sobie wejdziecie na stronę tej firmy, która operuje tymi przejazdami płatnymi, nie tylko tym fast trackiem, ale także płatnymi autostradami jak 241 czy 26, 261, jakieś tam inne chyba 7.3 jeszcze jest. I się założy konto na tym, oni taki plastik wam właśnie, taki transponder wam przyślą. Jeżeli sobie konto założycie, to także trzeba tam numer karty debetowej czy kredytowej podać. I za każdy przejazd, taka bramka zaraz tu będzie, zaraz wam pokażę. Po taką bramką będę przejeżdżał, tam jakieś takie magnesy czy jakieś takie tam inne urządzenia są, które automatycznie mi ściągną, sczytają mi numer tego mojego transpondera. No i raz w miesiącu, chyba tam czy raz na 3 miesiące, jakiś tam okres jest, oni będą z karty ściągać. Jest to bardzo ciekawy przejazd, bardzo ciekawy sposób przejazdu, ponieważ ta 9.1, ten freeway, to ona z reguły jest zapchana. Już teraz jest godzina 1:51, to taki korek jeszcze nie jest, on się tam później rozpocznie, no ale za koło godziny, może już trzeciej, w ogóle piątej, to już w ogóle jest masakra. Tak do późnych godzin wieczornych tutaj będzie straszny korek i jeżeli ktoś chce po prostu uniknąć ten korek, przejechać szybciej, no to po prostu można z takiej opcji skorzystać. Inna opcja jeszcze jest, jak się już ten odcinek płatny skończy, będzie tak zwany carpool, to też się nazywa HOV.
Tym pasem można przejeżdżać, o ile się ma co najmniej dwie osoby w samochodzie lub więcej, to można poza takimi pasami uprzywilejowymi przejeżdżać. Więc ten carpool to jest jedna opcja, która jest darmowa, trzeba mieć tylko co najmniej dwóch pasażerów lub więcej. Druga opcja to jest ten fast track. To nie ma znaczenia, czy się ma jeden czy dwie osoby, trzeba za to zapłacić. Ciekawostka, jeśli się ma trzy osoby w samochodzie lub więcej, to się wtedy przejeżdża albo za darmo, albo tam jakiś tam rabat, już nie pamiętam. I jeszcze w ogóle są całe płatne autostrady. To jest przykładowo, to zaraz blisko będzie 241, 261, co Inland Empire łączy z Orange County i cała ta droga jest płatna. Zaraz będziemy koło tej bramki przejeżdżać. Taki właśnie znak był 3+, czyli jak się ma trzech pasażerów więcej, to można zjechać na lewy pas, na trzeci, po lewej stronie i tam będzie przejazd, tak mówię, albo za darmo, albo za zniżką. I teraz takie, przez tą bramkę właśnie przejeżdżamy, teraz to zabipa to? Akurat teraz nie bipło, czasami to bipa, czasami nie. Teraz zdjęcie mi zrobiło na bank. Za każdym razem jak to nie bipnie, czyli nie czyta nam tego transpondera, to robi nam zdjęcie twarzy oraz numerów rejestracyjnych i w ten sposób nas znajdą. Z racji tego, że mam konto założone, to oni mnie z tego konta mnie tam ściągną. A jakby ktoś konta nie miał założonego i by tak chciał przejechać bez tego transpondera, to zrobiliby zdjęcie i wysłali po prostu by mandat za wykroczenie. A więc tak to wygląda. Taką ładną rampę teraz tu przed sobą zobaczycie. Takie rozjazdy ładne będą. I tu zaraz za niedługo za tamtym łukiem się będzie z reguły korek rozpoczynał, który my sobie miniemy. I taka szybka ciekawostka. No tam już pomału widzę w przodzie, już samochody hamują. Tam się już pomału, pomału korek robi. No ja sobie tutaj spokojnie przyjadę. Okej, to było tak na szybko. Trzymajcie się, hej.